Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie, na zielonych niwach pasie mnie, na spokojne wody mnie prowadzi i duszę mą pokrzepia i wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości swojej. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. La, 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 la. La, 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 la. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. La, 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 la. La, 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 la.
Umiłowani w Panu, bardzo raduje się moje serce na obecność w naszej świątyni Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa Grzegorza, naszego metropolity. Przyjechał tutaj, aby w dniu dzisiejszym, 21 października, uczcić błogosławionego Jakuba Strzemię. W 2016 roku błogosławiony Jakub pociągnął moje serce. Dzisiaj jest w tej parafii. Cieszy mnie kult Jakuba, cieszy mnie bardzo obecność księdza arcybiskupa. Chcę tutaj w tym słowie wstępnym przytoczyć słowa świętego Józefa Bilczewskiego, biskupa lwowskiego, następcę Jakuba, ale po 300 latach, który powiedział tak: Czemu dziś tak cicho o łaskach za przyczyną błogosławionego Jakuba?
Nie naszego błogosławionego w tym wina. Nie ustała ni dobroć Jego, nie ustała też moc Jego u Pana Boga. On wciąż jednakowo u Boga potężny, wciąż mocen być dobrym przewodnikiem łask Bożych. Wina jest po naszej stronie. Zmalały modlitwy nasze do błogosławionego Jakuba. Stąd on nie może nam pomagać, przynajmniej w tym stopniu, jak tego pragnie. Słowa świętego Józefa Bilczewskiego. Niech więc ta dzisiejsza modlitwa pod przewodnictwem Jego Ekscelencji arcybiskupa Grzegorza przyczyni się do umiłowania jeszcze bardziej świętych, a pośród nich błogosławionego Jakuba Strzemię.